Cześć i czołem! Dzisiaj zajmiemy się Umi Max, czyli średniopółkową propozycją od chińskiego producenta, którą możemy nabyć w oficjalnej polskiej dystrybucji za kwotę około 880 zł. Czy jest to godny rywal dla propozycji od innych firm z państwa środka? Obudowa została w całości wykonana z aluminium, natomiast na froncie znajdziemy szkło Gorilla Glass trzeciej generacji. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, i mam tutaj na myśli zarówno spasowanie, jak i jakość zastosowanych materiałów, trudno mieć jakiekolwiek zastrzeżenia. Niestety pod względem wyglądu Max nie prezentuje się szczególnie zachwycająco na żywo, aczkolwiek na pochwałę należy zaliczyć fakt, że naprawdę bardzo wygodnie leży w dłoni. Ekran natomiast ma rozdzielczość Full HD, przekątną 5,5 cala i został wykonany w technologii LTPS TFT LCD. W praktyce przekłada się to na wysoką ostrość obrazu i trudno mieć w tej kategorii jakiekolwiek zastrzeżenia. Niestety sama reakcja panelu na dotyk nie zawsze jest wzorowa, co moim zdaniem jest trudne do zaakceptowania w modelu z tej półki cenowej. Jeżeli chodzi o odwzorowanie kolorów, jest naprawdę nieźle, w dodatku możemy je regulować manualnie w ustawieniach. Natomiast sama jasność minimalna jest przyzwoita, podobnie maksymalna. Oczywiście na pokładzie nie zabrakło także możliwości jej automatycznej regulacji. Na koniec zostały same kąty widzenia, które powinny zadowolić wymagania większości użytkowników. We wnętrzu znajdziemy z kolei ośmiordzeniowy procesor MediaTek Helio P10 o taktowaniu 2 GHz z grafiką Armali T860. W praktyce pozwala on na naprawdę komfortową rozgrywkę większość tytułów ze sklepu Play. Procesor ten jest uzupełniony przez 3 GB pamięci operacyjnej. Na papierze dane te prezentują się bardzo dobrze, niestety w praktyce telefon nie zawsze działa szybko i płynnie. Zadziwiająco często jak na model z tej półki cenowej zdarzały mu się przycięcia i spowolnienia. Na pocieszenie pozostaje fakt, że pod względem samej stabilności pracy nie można mu nic zarzucić. Na pokładzie znajdziemy czystego Androida 6.0 Marshmallow i moim zdaniem bardzo dobrze, że producent nie zdecydował się na dodawanie od siebie dodatkowych nakładek na interfejs użytkownika. UMI zadbało za to o dodanie od siebie dodatkowych funkcji.
Możemy chociażby sami decydować, które aplikacje działające w tle mają być od razu zamykane. Ponadto na ogromny plus należy zaliczyć obecność rozbudowanego trybu oszczędzania baterii, w którym możemy również sami decydować, kiedy dany tryb ma się aktywować. Moim zdaniem strzał dziesiątkę, szczególnie że w Umi Max mamy ogromną baterię, co w połączeniu z dobrze zoptymalizowanym oprogramowaniem gwarantuje naprawdę bardzo dobry czas pracy. Wracając jeszcze do samego interfejsu. Należy mieć na uwadze, że jest to zwykły, czysty Android i nie znajdziemy tutaj nawet ikon od producenta, ani też rozbudowanych możliwości personalizacji, co nie każdemu przypadnie do gustu. Co ciekawsze, pod wyświetlaczem ulokowano fizyczne przyciski funkcyjne i za pomocą odpowiedniego skrótu z paska powiadomień możemy szybko przełączać się między nimi a wirtualnymi przyciskami funkcyjnymi. Niestety klawisze pod wyświetlaczem nie są w żaden sposób podświetlone. Od strony zaplecza komunikacyjnego Umi Max jest wyposażony we wszystkie niezbędne moduły łączności. Niestety sama jakość zasięgu oraz rozmów jest po prostu przeciętna i oczekiwałbym pod tym względem czegoś znacznie lepszego. Niestety możliwości muzyczne tego telefonu zdecydowanie nie imponują. Głośnik multimedialny jest pojedynczy i został ulokowany na dolnej krawędzi urządzenia, natomiast równolegle mamy złącze słuchawkowe. W obydwu przypadkach mogę śmiało stwierdzić, że Umi Max zaspokoi wymagania jedynie najmniej wymagających użytkowników. W tym wszystkim nie zabrakło genialnego skanera linii papilarnych, który pojawił się na pleckach telefonu. Wbudowane ogniwo o pojemności 4000 mAh pozwala na uzyskiwanie świetnych czasów pracy. Przy codziennym wymagającym użytkowaniu bez większych problemów uzyskiwałem czasy na włączonym ekranie od 4,5 do nawet 6,5 godziny, natomiast przy używaniu sieci Wi-Fi rezultat ten potrafił się poprawić nawet do 7 godzin. Jeżeli chodzi o ładowanie, trwa ono około 140 minut. Na koniec zostały aparaty. Z przodu mamy 5-megapikselową matrycę, natomiast z tyłu pojawiła się 13-megapikselowa z podwójną diodą doświetlającą. Interfejs aplikacji jest standardowy dla urządzeń z czystym Androidem i mamy tutaj podstawowy zestaw funkcji. Niestety producent nie zadbał o obecność dodatkowych trybów, wskutek czego oprócz automatycznego mamy także panoramę oraz zdjęcie z dwóch aparatów.
Sama jakość zdjęć i filmów jest przeciętna, aczkolwiek na ogromną pochwałę zasługuje perfekcyjnie działający autofokus w dobrych warunkach oświetleniowych, dzięki czemu możemy wykonać bezbłędnie wyglądające fotografie w trybie makro. Niestety samo odwzorowanie barw pozostawia nieco do życzenia. Przeciętnie prezentują się także możliwości trybu HDR, natomiast przednia kamerka pozwala na wykonanie autoportretów, którymi później będziemy mogli pochwalić się w mediach społecznościowych. Niestety filmy są jedynie akceptowalnej jakości. Reasumując, Umi Max jest ciekawym urządzeniem ze średniej półki, z wieloma atutami, niestety skutecznie niwelowanymi przez wady w postaci chociażby problemów z zasięgiem. W tej cenie moim zdaniem znacznie lepszym wyborem jest Meizu M3 Note czy też Xiaomi Redmi Note 3 w wersji ze Snapdragonem. Dzięki za obejrzenie do końca, trzymajcie się, cześć!